Kim jest ten Florisan co to jest w ogóle?
Kto?
Nie wiem.
Ale ki- kim jest P F P Gen? Ten P F P Gen to jest bot.
Zostaw go. Worper go chyba kiedyś dodał. I on... <laughs>
<laughs> I chyba zaczął działać.
Ten bot grał kiedyś w Genshina, kurwa.
Ej, co się stało? Worper, to ty zrobiłeś.
Ja nic.
Ja idę powiedzieć.
Ale to, ale czekaj. Bo nie wiadomo. Sprawdźcie, ile mi tego bota dodał, kurwa.
Jak?
No nie wiem, przecież to jest w wyniku, nie?
Nie ma. Maksiu to usuwał. Kanału wszystkich.
I czemu mi tego nie chce przechwycić?
Worper, to ty chyba zrobiłeś na serio. Patrz, Worper, patrz, czego się uczę.
Ty kujonie, kurwa, najgorszy.
Jezus.
Gapsu, we, weź mi tu nie kujonuj, co?
Zamknij się.
Ale weź mi tu nie kujonuj, co?
Zamknij się.
Nie wiem, jesteś bandytą i kujonkiem.
Ryj. Co to jest w ogóle? Podział base względu na skład chemiczny. Nie no, tego raczej nie musimy robić. Gli- Na pewno gliko i fosfoproteiny. O, tutaj są przeczytane. Dobra, to już się kończy. Tutaj jakieś.
Ej, halo, co mi stało? O. Ej, bo mi ekran coś się pierdoli. Halo. Halo, halo. <laughs> Ej, bo mi Spotify wyłączyło. W ogóle zlogowało mi całego. Kurwa. Alt F cztery, Alt F cztery. Control, Alt, Delete. Nie, gdzie jest delete, bo nie widzę delete'a. Nie widzę, kurwa, delete'a. Control, Alt, Delete. Ej.
Ej, Worper, ty chyba to zrobiłeś.
Nie!
Ale, ale chodzi mi o to, że wtedy kiedyś wysłałeś komendy do tego bota, żeby nie dostał jakiegoś update'a yy, naprawiającego i zaczął działać.
Ej, chłopaki, bo mi nie działa Control, Alt, Delete i nie mogę nic kliknąć na pulpicie.
Mnie...
Resetuję kompa.
Pierdolę.
Resetuję przyciskiem.
Ale to się się mnie uczyć na te biologii.